Cztery gole i mnóstwo emocji. Hit Ekstraklasy nie zawiódł. Legia dzieli się punktami z Lechem. A z tego wyniku najbardziej cieszy się podążający po mistrzostwo Polski Raków Częstochowa. Do tego Turbo Grosik, Pacheco z czterdziestu metrów i same złe wiadomości dla Radomiaka. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Sendecki i zapraszam Was na Top Momenty. Jesteście na oficjalnym kanale Ekstraklasy na YouTubie i tu zobaczycie wszystkie gole minionego weekendu. Kliknijcie kciuk w górę oraz subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Hit Ekstraklasy, derby Polski, Legia Warszawa, Lech Poznań, pełne trybuny przy Łazienkowskiej już w trzynastej minucie Josue posyła fantastyczne podanie do Pawła Wszołka. Wszołek wpada w pole karne i dokładnie dogrywa do Tomasza Pekharta. Napastnik Legii trafia do siatki. Wojskowi obejmują prowadzenie, dla Pekharta to piąty gol w sezonie. Wielka radość przy Łazienkowskiej. W pierwszej połowie gospodarze mają sporą przewagę, ale drugą połowę genialnie rozpoczynają goście. Może to nie jest najpiękniejsza akcja, może strzał też nie najlepszy, ale piłka w siatce, Afonso Sousa doprowadza do wyrównania. dwadzieścia minut później przy piłce Joel Pereira, futbolówka odbija się od Filipa Mladenowicza, trafia do Alana Czerwińskiego, potem do Afonso Sousy. Sousa, wow, co za gol! Pięknie odwrócił się z piłką Portugalczyk i strzelił nie do obrony Dominik Hładun, bez szans. Piękne trafienie i pierwszy dublet Sousy w Ekstraklasie. Kolejorz na prowadzeniu w Warszawie dwa do jednego. Ale to nie koniec emocji, Legia rusza do ataku, dwie minuty przed końcem piękna akcja rezerwowych Macieja Rosołka i Igora Strzałka. Rosołek posyła asystę, a Paweł Wszołek pakuje piłkę do siatki. Wszołek ma w tym sezonie już siedem goli i sześć asyst. Po szalonym meczu Legia Warszawa remisuje z Lechem Poznań dwa dwa. A z tego wyniku najbardziej cieszą się w Częstochowie, bo Raków powiększa przewagę i nad Legią, i nad Lechem. Drużyna Marka Papszuna, który właśnie świętuje siódmą rocznicę rozpoczęcia pracy w Rakowie, w najlepszy możliwy sposób rozpoczyna spotkanie z Widzewem. Już w siódmej minucie starcie dwóch Czechów, Petraszek obrywa łokciem od Hanouszka i rzut karny dla gospodarzy. Ivi Lopez pewnie trafia do siatki. To dziewiąty gol króla strzelców Ekstraklasy z poprzedniego sezonu. Ale chwilę później Ivi musi opuścić boisko z powodu kontuzji i Raków ma problem ze zdobywaniem kolejnych bramek. Dopiero w dziewięćdziesiątej piątej minucie Fran Tudor popisuje się pięknym uderzeniem z rzutu wolnego. Ekipa z Częstochowy wygrywa dwa zero i nad Legią ma już osiem punktów przewagi, nad Lechem aż siedemnaście. Tuż za Kolejorzem Pogoń Szczecin, która długo męczy się z Lechią w Gdańsku, ale osiem minut przed końcem sprawy w swoje ręce bierze Kamil Grosicki, czyli Turbo Grosik, mknie lewym skrzydłem, wpada w pole karne, wykłada piłkę przed linię bramkową, a do siatki futbolówkę pakuje Abuhana. Gol samobójczy, dzięki któremu Pogoń wygrywa jeden do zera i ma tylko punkt straty do Kolejorza. Natomiast Lechia w coraz trudniejszej sytuacji osiadła na przedostatnim miejscu i do bezpiecznej pozycji traci pięć oczek.
W tabeli pnie się Piast Gliwice, który znów, tym razem pod wodzą trenera Aleksandra Vukovicia, ma znakomitą wiosnę. Świetne przyjęcie piłki przez Grzegorza Tomasiewicza, podanie w pole karne, Michael Ameyaw strzela, a co robi Bartłomiej Gradecki? Tak, piłka przekroczyła linię. Gospodarze wygrywają z Wisłą Płock, to czwarte zwycięstwo z rzędu i czwarte jeden do zera. Piast Gliwice jest niepokonany od dwóch miesięcy i melduje się już na szóstej pozycji, a jeszcze nie tak dawno był przecież w strefie spadkowej. Coraz dalej od spadku także Korona Kielce, która także wiosną spisuje się rewelacyjnie, chociaż w meczu z Jagiellonią Białystok to goście za sprawą Jesusa Imaza obejmują prowadzenie. Dla Hiszpana to już dwunasty gol w sezonie, Imaz zostaje samodzielnym liderem klasyfikacji najlepszych strzelców. Ale dwanaście minut przed końcem Dominik Zator strzałem głową doprowadza do wyrównania. Fantastyczne dośrodkowanie i euforia radości w Kielcach dla Zatora to pierwsza bramka na ekstraklasowych boiskach. Korona walczy jednak o pełną pulę, to już doliczony czas gry, dziewięćdziesiąta piąta minuta, ostatnia akcja meczu, rzut rożny, Zator zgrywa głową, a Jewgienij Szykawka trafia do bramki. Co za niesamowita końcówka! Korona odwraca losy meczu, zdobywa trzy punkty, wygrywa z Jagiellonią dwa do jednego i wyprzedza Jagę w tabeli. Podobnie jak Jagiellonia, formą nie zachwyca ostatnio Radomiak Radom, ale takiego lania, jakie dostali w Krakowie podopieczni Mariusza Lewandowskiego, to się chyba nikt nie spodziewał. Strzelanie rozpoczyna Michał Rakoczy, który korzysta z podania Takuto Oshimy. Radzi sobie w polu karnym z Jakubikiem i pokonuje Gabriela Kobylaka. Cracovia prowadzi, a Radomiak traci Chico Ramosa. Portugalczyk po tym zderzeniu z Oshimą nabawił się koszmarnej kontuzji ze złamaną nogą. Boisko opuszcza w karetce pogotowia. Radomiak gra w dziesięciu, wcześniej wykorzystał bowiem wszystkie zmiany i traci kolejne gole. Na dwa do zera podwyższa Virgil Gica, a wynik na trzy zero ustala Patryk Makuch, który dobija strzał Atanasowa i wykorzystuje niepewną interwencję Kobylaka. Pasy triumfują trzy zero i przerywają serię sześciu meczów bez zwycięstwa. Radomiak jest coraz bliżej strefy spadkowej, a po tym meczu pracę traci trener Mariusz Lewandowski. Pierwsze zwycięstwo, i to bardzo ważne w kontekście utrzymania pod wodzą nowego, starego trenera Jana Urbana, odnosi Górnik Zabrze. Pierwszego gola na początku drugiej połowy strzela Emil Bergström i Górnik prowadzi z Zagłębiem w Lubinie jeden do zera. Rezultat na dwa do zera w doliczonym czasie gry w taki sposób ustala Dani Pacheco. Sokratis Dioudis, który zapędził się w pole karne Górnika, nie zdążył wrócić do własnej bramki. Górnik musi w tym meczu grać bez kontuzjowanego Lukasa Podolskiego, ale wynik dwa zero pozwala Zabrzanom opuścić strefę spadkową.
Tuż nad kreską także Miedziowi, ale mają tyle samo punktów, co inna drużyna z Dolnego Śląska, Śląsk Wrocław, który zajmuje miejsce spadkowe, bo przegrywa w Grodzisku Wielkopolskim z Wartą jeden do trzech, mimo że już w trzeciej minucie po golu samobójczym Roberta Iwanowa piłkarze Iwana Dżurdżewicza obejmują prowadzenie. Później na murawie rządzi jednak Warta, bardzo szybko odpowiada Adam Zrelak i gospodarze wyrównują. W dwudziestej dziewiątej minucie fatalne zagranie bramkarza gości Rafała Leszczyńskiego. Piłkę przejmuje Kajetan Szmyt. Szmyt i dwa do jednego dla Warty. Ładne uderzenie dwudziestojednolatka. Miłosz Szczepański ustala wynik na trzy do jednego. Warta jest piąta w tabeli P K O B P Ekstraklasy. I przenosimy się jeszcze do Mielca, gdzie w ostatnim meczu dwudziestej ósmej serii gier Stal podejmuje ostatnią w tabeli Miedź Legnica i to goście obejmują prowadzenie jeden do zera po pięknym golu, którego autorem jest Czuka. Gospodarze kończą ten mecz w dziesiątkę, to ostatnia akcja w dziewięćdziesiątej piątej minucie. Leandro posyła długą piłkę w pole karne, nie bardzo wiadomo co robią obrońcy Miedzi Legnica, Mateusz Matras doprowadza do wyrównania. Stal robi mały kroczek w kierunku utrzymania, Miedź coraz bliżej spadku. Zobaczmy raz jeszcze komplet wyników dwudziestej ósmej kolejki. Remis w hitowym starciu Legii z Lechem, zwycięstwa lidera Rakowa, a także Pogoni, Warty, Piasta i Cracovii. Zacięta walka o utrzymanie po tej kolejce w dobrych humorach piłkarze Korony i Górnika. W tabeli Raków ma już osiem punktów przewagi nad Legią i aż siedemnaście nad Lechem, tuż za kolejorzem Pogoń Szczecin. Dalej Rycerze Wiosny, Warta i Piast. Do strefy spadkowej spada Śląsk Wrocław, na dwóch ostatnich pozycjach wciąż Lechia Gdańsk i Miedź Legnica. Przed nami dwudziesta dziewiąta kolejka, w piątek Wisła gra z Jagiellonią, a Warta z Legią. W sobotę i niedzielę po trzy mecze, w poniedziałek Radomiak już z nowym trenerem podejmie mistrza Polski Lecha Poznań. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.